Cześć, witajcie serdecznie na francuskim notesiku. Ja nazywam się Maria, mieszkam na francuskiej Korsyce i nauczam francuskiego. A jedną z moich metod nauczania jest połączenie zwiedzania z nauką francuskiego. Chcę, żebyście się poczuli tak, jakbyście sami tutaj po Korsyce spacerowali z moim mężem. Dlatego te filmiki są nagrane w taki sposób, żebyście mieli wrażenie, że to wy właśnie idziecie u boku Tomasa. Wiem, że nie każdy był we Francji, nie każdy ma możliwość obcować z native speakerami, dlatego pomyślałam sobie, że tego typu filmiki to będzie super okazja dla osób, szczególnie tych, które mieszkają w Polsce i no nie mają takiej możliwości, do tego, żeby chociaż trochę tutaj poczuć tego korsykańskiego klimatu, no i żeby poczuć się tak, jakby się faktycznie szło u boku tego Francuza. Jeżeli podobają Wam się te filmiki, a wiem, że się podobają, bo zostawiacie dużo komentarzy, lajków i wysyłacie mi wiadomości, to jest bardzo, bardzo miłe. Także jeżeli Wam się podoba, to oczywiście dajcie mi o tym znać, bo to też jest taka motywacja do tego, by tego typu lekcje w dalszym ciągu kręcić. Ale dobra, nie będę przedłużać, zaczynamy spacer z Francuzem.
Je transpire de ouf. Je te jure. Je transpire des mains, des pieds. Je transpire de la tête. Même du visage. Ça me saoule. Tu m'étonnes. Moi, c'est pareil. Toi aussi? Bah ouais, il fait très chaud et ça fait déjà quelques jours que je transpire à gogo. À gogo? Oui, ça veut dire abondamment.
Énormément. En grande quantité. Beaucoup trop. Eh, j'aime bien cette expression, à gogo. C'est comme toi, chez Pierre, la dernière fois. Quoi comme moi? Ben, <clears throat> t'as bu à gogo. <laughs>
Mam nadzieję, że ten krótki spacer z Francuzem Wam się podobał. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu materiałami, ale bardziej rozbudowanymi, z dodatkowymi ćwiczeniami na słownictwo, quizami, testami, fiszkami, to tego typu materiały znajdują się w wielkim kursie gramatyczno-leksykalnym. W zasadzie teraz, w tym roku, kurs przechodzi bardzo dużą metamorfozę, bo poza tym, że jest tam mnóstwo materiałów i lekcji dotyczących nauki wymowy, gramatyki, słownictwa, też mnóstwo życiowych oczywiście przykładów w kursie jest, to teraz powstaje szósty moduł w pierwszej części kursu i to jest moduł, w którym będą ciekawostki kulturowe, dużo spacerów z Francuzem, takich bardzo, bardzo tutaj rozbudowanych, jeśli chodzi o dodatkowe materiały, bardzo dobrze przemyślanych. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to w październiku będzie można dołączyć do wielkiego kursu. W najbliższych miesiącach chcę się tak przede wszystkim skupić na rozbudowywaniu wielkiego kursu. Także chcę, żeby ten wielki kurs to było takie bardzo wyjątkowe miejsce do nauki. Bardzo się cieszę, bo sporo kursantów przedłuża kurs, żeby mieć dostęp na kolejne miesiące. Znaczy to, że ta nauka się podoba. Jestem bardzo szczęśliwa i z jeszcze większą energią i ochotą ten kurs będę rozbudowywać. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w październiku będzie można do kursu dołączyć. No a tymczasem na razie widujemy się na YouTubie co czwartek. W przyszłym tygodniu będzie albo vlog, albo kolejny filmik z serii Zapytaj Francuza. Trzymajcie się, cześć!